<clears throat> No siema, siema. Zrobimy tak. Ja kiedyś grałem w Isaaca, mam 60 chyba 6 godzin w Isaacu, ale nie grałem w Repentance, więc my będziemy zaczynać od podstawowej postaci, czyli od Isaaca, tak? Bez odblokowywania reszty postaci. Dobra, zaczynamy, słuchajcie, nie ma co przedłużać. Dobrze, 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 dobrze. O nie, wyszedłem z gry. Fuck. <laughs> Lecimy. Ej, słuchajcie, na razie na normalu. Co to za gra? No ja nie wiem, co tu się dzieje, słuchajcie. Jak nie to... Jak tutaj gra nie zacina, teraz ja mówię przez zamknięte usta i mam <laughs> zamknięte oczy. O nie, co to jest? To jest jakiś cursed. Dobra, słuchajcie, no bo prawda jest taka, że ja jestem brzuchomówcą. Czasami mówię nawet jako brzuchomówca z zamkniętymi oczami. Prawda o Isaacu moja. Grałem w niego, jak on wychodził chyba w 2014 roku i wtedy jedynie miałem taką styczność dłuższą, że właśnie 66 godzin nabiłem w nim i zdecydowanie łatwiej mi się w niego gra na padzie. Znaczy, co ja gadam? Na klawiaturze niż na padzie. Nie wiem dlaczego, ale nie umiem tego wyczuć po prostu na kontrolerze z PlayStation czy z Xboxa nawet. W sensie to nie ma żadnego znaczenia, bo tu i tu macie gałki, nie? Których musicie używać, prawda? A nie! O nie! O nie! Nie! Ja używam gałek tylko na spotkaniach z kolegami. Dobra, słuchajcie, umarłem. Jest smutna muzyka, prawda? Słuchajcie, niespodzianką jest to, że ja po prostu tutaj, prawda, no nie jestem najlepszy w tą grę. Bardzo szybko poszło. Myślałem, że uda mi się przejść chociaż jednego bossa. Właśnie w tym momencie na swoją łyżeczkę wylewam czerwony, ostry sos i będę go spożywał w ilości jednej łyżeczki za każde padnięcie w Isaacu. Więc wasze zdrowie i moje zdrowie i lecimy z tym. Ale on jest słony. Przyznam szczerze, że nie mam najlepszej odporności na jakieś tam ostre rzeczy. Także na razie nie jest tak źle, ale jest to bardzo... I robi się gorąco, tak jak tutaj właśnie zauważył Shoga. To była moja rozgrzewka, a teraz rozgrzewamy się dalej i... Mam nadzieję, że nie będę tak często umierał. Jest jak jest. Naprawdę starałem się znaleźć w ogóle tabasco jakieś. Wiem, że tabasco też nie byłoby satysfakcjonujące, ale z czasem być może wyrobię sobie odporność i będziemy próbować robić trochę, wiecie, bardziej odważne challenge, jeśli chodzi o sosy. Na ten moment czuję, jak w moim gardle... Aaaa! Co tu się dzieje? Dobra, szybko. Jak w moim gardle po prostu mikrocząsteczki się palą, prawda? Ja już nawet nie myślę, ja normalnie nie myślę, a co dopiero po takim sosie. Ołówek. He's a bleeder. Wow, ej, ale sztos. Czy tutaj już od razu na starcie mam tych dodatkowych bossów, czy muszę na przykład odblokować tych dodatkowych bossów grając?
W grę. Myślę, że taką serię możemy sobie zrobić, wiecie, przechodzenia tego Isaaca i będziemy sprawdzać, jak mi idzie i czy jestem lepszy w tą grę, a może będziemy robić achievementy właśnie wszystkich bossów czy coś tam przechodzić, także spoko, spoko. To jest całkiem dobra baza do tego, żeby zrobić fajne rzeczy, że tak powiem. Basement Boy, achievement, the sprinkler, dobra, tam wybuchła jakaś ściana chyba. O nie, ała, uspokój się. Ten krwawi, ty. Czy jak ja go trafię? <gasps> Ale on jest tutaj nadźgany, ty. Nadziugany jest normalnie, ty. O ty, grubasku. No dajesz. Nie, żartowałem, nie skacz tak na mnie. A! Ej, nie uderzył mnie. Jest git. Dobrze. <gasps> No tak, przecież tutaj są takie rzeczy. A co to robi? Ła! O nie, co ja zrobiłem? W jego... Wow! Wow, ale mam mocne bomby. Ale mam mocne bomby. Ale ja tutaj zmiażdżę chyba wszystkich, ty. A mnie olał, co nie? Tak, o. Przepraszam, że cię olałem, Szołga. O nie. Już się zrobiło więcej niż dwie osoby i nie ogarniam czatu. Przepraszam, jeśli kogoś oleję. Ja nie chcę, naprawdę. To nie jest moim celem. To nie jest zamierzone. Prędzej... A, pu, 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 ale dupki tutaj się... A, odbyty. Pu, pu, pu. Ciekaw jestem, czemu odbyty akurat, jeśli... A, chyba że to są pępki, bo to wygląda trochę jak odbyt. Ale to by wtedy takim kupsztalem strzelały, co nie? Ej, ale on ma sflakowany mózg. A, co? Nie wiedziałem, że to mnie będzie atakować. O, chyba mam farta, że mam takie obrażenia, bo tutaj by było trochę lipnie przy tej postaci. Cześć, cześć, ja już będę leciał. A, dobra, no to jak lecisz, no to wszystkiego dobrego ci życzę i tam, wiesz, do zobaczenia następnym razem, jakby co. I one są chyba niezmienne. O nie, cipki! O nie, cipki, ja uciekający z miejsc publicznych za każdym razem, jak w pobliżu pojawią się kobiety. Każdy ma nosi swój krzyż. Dobra, idziemy. Mother. Motherfucker. Wow, motherfucker, co się dzieje? Ła, mamo! Mamo, przepraszam, nie chciałem cię tutaj ten... Dlaczego mi to robisz, mamo? Przecież ja nie chciałem przynieść jedynki z przyrki. Chciałem być dobrym dzieckiem, a mi nie wyszło, po prostu. Oh yeah! Proszę bardzo, wbijajcie na mojego Instagrama, Twittera i Discorda, YouTube'a. Oh yeah, tak jest, Isaac. Udało ci się. Co teraz może się wydarzyć? <gasps> Co? Matka przyszła z nożem? To jestem ja, jestem gotką. Siema, mamo, chciałaś mnie tutaj pokonać? What?
Co to sprawia? Co sprawia, że mam taką rozwaloną buzię? Ale mam oczko. Chyba coś mi wpadło do oka. Chyba to wy, widzowie. Zapraszam pochwalić się swoim oczkiem w głowie. Moim oczkiem w głowie są moi widzowie. Brum, brum, brum. Teraz musisz mówić jak ten głos gotki z czatu GPT, która zgodziła się usiąść mi na murcie. <laughs> Ta, dobra. Skoro taki challenge, to będziemy walczyć z tym. No weź. Czemu mi wysyłasz te tutaj muchy? Nie obchodzi mnie to. Szczerze, mega mocne. Mega mocne są te twoje muchy. Ale tak naprawdę to mnie to niezbyt obchodzi. O, no dobrze. Właśnie zostajesz pokonany. HP up! Tylko czemu nie mam jeszcze mojego klucza do zwycięstwa? Jak jest Elden Ring. Co ja gadam? A! Nie! Jak jest Lords of the Ring, to jestem Lords of the... I want to be Lords of the Kiss. Because I love kisses. <laughs> Taki tam żarcik słowny. <laughs> A taki... Lazarus. Ilu ich jest? Ilu ich będzie? No już, pani mamo, pani mamo. No, giń. Dobrze. Dobrze. Jej! Run stulecia chyba. Run, run, run the dark deep. Something like that. I wanna go sleep. Ła, tak. Łomb to jest łono? What? To czemu walczymy z sercem na końcu? Bo idziesz łonem do serca matki, w sensie od dołu. Wow, ej, to jest smart, nie? W skrócie wracasz do dziury, z której wyszedłeś. Pozdrawiam. Pozdrawiam z rodzinką. Miłego dnia. Nie! Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? Czy może chciałbyś mi nie za bardzo pomóc? No co za głupek! Czemu ja tej bomby nie zauważyłem? Jemy drugą łyżkę. Łyżeczkę. Na łyżeczkę leje się sos. Wyobraźcie sobie ten dźwięk wydawany przez... A ja może tym wstrząsnę, co? Bo to chyba ma znaczenie. Byleby nie wstrząsnąć tak, żeby wylać to na ścianę, bo będzie przypał. Dobra, słyszycie? O! O, uderzyłem w mikrofon, czekajcie. Słychać to chyba, nie? Taki gęsty jest całkiem. To trochę brzmi jak bita śmietana, no ale okej. Nalej, żeby było słychać, jak? Nie wiem. To nie bita śmietana, to sos ostry. Ale jest całkiem smaczny, w sensie tak w smaku, dopóki nie pali. Wasze zdrowie już mam w buzi. Ała! Jeszcze nie do tej dziurki mi wpadło, co to ma być?
Jak się zamienisz w tego demona, to jest napisane What a horrible night to have a curse. Graliśmy, słuchajcie, ała! A, to jest tak, trochę tak, że jakby żyletka wam przejechała trochę po gardle, a trochę jakbyście nie wiem co zrobili. Napili się gorącej herbaty i ta herbata by was poparzyła i nie moglibyście się pozbyć tego. Kiedyś miałem taką sytuację. Ja jestem miłośnikiem mięsa, nie? Przepraszam wszystkich wegetarian. I lubię, wiecie, sobie zjeść dobrą kiełbasę. Najlepiej taką dobrą kiełbasę. To prawda, ja lubię śląską. Kto nie lubi śląskiej, ten z Chorzowa. Co? <laughs> Nie, to ja nie mam nic do ludzi z Chorzowa, przepraszam. Kiedyś sobie ugrzałem kiełbasę, nie? Na kolację. Bo czemu nie? Ja ją sobie przygrzewałem w piekarniku, no bo co na patelni będę taką kiełbasę przygrzewał, jak ona już była robiona w jakiś tam sposób wcześniej, nie? No i przygrzałem sobie tą kiełbasę, wsadziłem sobie ją do buły, mówię, ale się teraz najem, ale teraz się najem taką kiełbasą, ludzie, więc biorę takiego wielkiego gryza i nagle czuję, jak mnie coś parzy, nie? Nie wpadłem na pomysł, że ta kiełbasa może być mega gorąca. Była tak gorąca, że poparzyła mi podniebienie, ale nie w taki sposób, że zazwyczaj wam, wiecie, to po chwili puszcza, nie wiem, popijecie wodą i jest git. Tylko mi się normalnie zrobił bąbel w jamie ustnej, tam u góry na podniebieniu i normalnie miałem skórę schodzącą z podniebienia i to było straszne. Prawda, dalej pcham sobie jakieś gorące rzeczy do buzi, bo chcę je jeść, ale tym razem robię to ostrożniej, że na przykład tylko końcóweczkę, tylko końcóweczkę. I wtedy ta gorąca rzecz nie jest taka gorąca. Co to jest def? Def to śmierć, mam nadzieję, że pomogłem. A dziękuję bardzo, no bardzo dużo pomogłeś. Unik. Unik. Jestem Samson, jestem jak Rambo. A Samson to był kto? W sensie w Biblii. Bo Łazarz to wiem, nie? Że Łazarz i ten. Ale Samson? Who is the Samson? Samson, czy z ojcem? <laughs> Samson to biblijna postać, przywódca bardzo silny, którego zdradziła dziewczyna, potem obcięła mu włosy i stracił całą siłę? Co? Pierwsze słyszę, że co, że kim on ma być niby? Jestem inżynierem, by urywam. Dead Space. Ćwiczę to systematycznie. Weź to na logikę. Jednym ruchem wyłączyłem. Gij matko. Gij matko! Gij matko! Także idziemy do skrzyni. Idziemy do The Chest. W sensie, no teraz nie idziemy do The Chest, bo The Chest nie mamy odblokowanego. Ale Isaac ma słodką dupkę.